Witajcie kochani, oto kolejne informacje na moim kanale. Jestem zmuszony do nagrania tego materiału, ponieważ mam dla was bardzo ważną, a zarazem smutną nowinę do przekazania. Jak widzicie, seria Prince of Persia dobiegła do końca, zatem naturalna kolej rzeczy jest taka, żeby zabrać się za coś nowego. I tu właśnie pojawiają się schody. I nie chodzi o to, że nie mam w co z wami grać, tylko chodzi o czas na nagrywanie serii, którego na obecny moment mam jak na lekarstwo. Otóż od ponad 2 tygodni pracuję w Warszawie, dojeżdżam od poniedziałku do piątku 60 km do centrum, zatem wstaję o 5:30, a wracam do domu po 19:00 kompletnie wyczerpany. Pozostaje weekend. Jednak sobota to taki dzień, który poświęcam znajomym, a w niedzielę wypadałoby posiedzieć z rodziną, zatem jak widzicie, najzwyczajniej w świecie nie mam kiedy nagrywać. I to jest smutne, zwłaszcza teraz, gdy powoli zbliżam się do 200 widzów. Jednak pamiętajcie o tym, że ja nie zamykam kanału, ten filmik nie jest moim pożegnaniem z wami, ponieważ ja nie chcę jeszcze się żegnać. Chcę dalej nagrywać, zwyczajnie nie mam kiedy tego robić. Ta sytuacja może się zmienić wtedy, gdy zmienię pracę, ale póki co na to się nie zanosi, więc tak długo jak będę tam pracował, tak niestety na moim kanale nie będzie żadnej nowej serii. Przykro mi z tego powodu. Nie chcę obiecywać, ale może gdy wypadnie mi godzina wolna na nagrywanie, to nagram jakiś niezobowiązujący materiał z jakiejś gry, wiecie, taki jednoodcinkowy gameplay, ale nic ponadto. Przechodząc do podsumowania, chyba już trzeba, chciałbym prosić was, abyście nie uciekali z mojego kanału i pozostawili na nim swoją subskrypcję, bo kiedyś w przyszłości mogę powrócić jak Feniks z popiołów. Tak. Oby, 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 tego sobie życzę. A póki co wypadałoby się pożegnać. Pamiętajcie, że kiedyś wrócę do was. Cóż, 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 trzymajcie się, kochani. Mówił dla was CorAngar. Proszę bardzo, wszystko zmienia się jak w kalejdoskopie. Otóż minął tydzień z hakiem od nagrania tych moich poprzednich słów, a już me plany się zmieniły. Otóż tak, doszedłem do wniosku, przekalkulowałem to sobie 100 razy i po namowie z niektórymi moimi znajomymi doszedłem do wniosku, że ta robota mi się nie opłaca. Tak, i się zwolniłem, także z powrotem jestem w mojej małej mieścinie, z powrotem mam sporo czasu, chociaż traktuję to jako minus, ponieważ chciałbym szybko złapać się za inną pracę. Ale póki jestem młody, to mogę sobie pozwolić na takie zmiany z kwiatka na kwiatek. <coughs> O Boże, dobra, przechodząc do meritum, kochani. Te pierwsze 2,5 minuty możecie włożyć między bajki, to już jest przeszłość. Z powrotem wracam, jedno co muszę zrobić.
I co chcę zrobić, to wgrać sobie na nowo Windows, żeby komp się trochę odmulił, bo jest zamulony strasznie. Nie mogę się do tego zebrać, więc prawdopodobnie to trochę potrwa. Ale plus jest taki, że niedługo się spotkamy z nową serią. Jeden widz mnie namawiał, żebym nagrał Gothica, ale po też głębszych swoich przemyśleniach mówię nie, hehe, jeszcze na to nie przyszła pora. Tak. Więc złapiemy się za coś innego, nie wiem, cokolwiek, za coś fajnego, na pewno fajnego. Zatem bez przedłużania, trzymajcie się kochani, do zobaczenia za, nie wiem, tydzień, może nawet mniej. Przynajmniej takie mam założenia. A tymczasem na razie.
Zostawiam na Tak jest od dawna, wiem, że wytrwamy. Wierzę, że najlepsze jest jeszcze przed nami.